I amunicja.
Nie wiem, zawsze mało jest tych dronów strasznie.
O, rakietnica. Ej, ja chyba wezmę poty zamiast ten. Co ty zrobiłeś? O Jezu! O Jezu!
Mayday, mayday! Co teraz ty? Kajak Krzysztof. Na dół spadł.
Dobiłem go.
Łe! O, dostałem snajperkę chyba. Nie, chyba nie. <laughs> Jakaś. Oj! <laughs> Sam się zabił. <laughs> Łe!
Co robi?
To jakieś spocuchy.
Kurwa, jakieś Araby.
No 36! To tak się posmyrałem po tych włoskach ulizanych.
Ej, no nie dostałem expa.
No dobrze.
No nie, trudno. Ja chcę mojego expa.
Chcesz zobaczyć trik?
No.
Makraka.
O 120.
Drugi przyszedł. Jezu, tu wszyscy przyszli. Dobra, ja uciekam. No, on teraz idzie w bok. A nie, jednak w dół. Ej, to stoi ściana, halo! Widzisz, jaka taka drewniana.
Co tam robiłeś?
No, mnie zabudowałeś. I mówię, kurwa, co teraz?
Czemu ty przechodzisz przez moje... Czemu się schody nie stawiają w ogóle?
No way.
W którą stronę, w którą stronę? Ty mnie tak nie oszukuj. O, i co teraz?
No nie. <laughs> Ale cię zgubiłem tam w jednym momencie. Ile?
Kraka ma? No zdrowie.
Nie.
<laughs> I co teraz? Ła, da, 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 da.
<laughs>
Ale nie, kurwa, no co on jest jakiś, a ja wiem.
No tu jest jeden. Już nie ma. Ja pierdolę, no kurwa serio? Chłop mi wypierdala taką... O! Chłop ma raka, chłop ma raka, chłop ma raka.
Ligę.
Dobra. Co to było?
To byłem ja.
O!
Zaryczał.
Galne.
No nie, no co to jest?
<laughs>
Co się śmiejesz?
Uważaj, uważaj, uważaj!
Ale nam to nie za... O Jezu, a jednak zada. Huh. O, jest moja kulka. O! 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 <laughs> Łe, a ty tu ściany nie masz! O, jestem w gazie teraz, nie?
No nie.
Ło!
Ale ej, ja żyłem za okienkiem, nie?
Przybyli łali pod okienko, przybyli łali pod okienko.
Ej, czemu ty masz w bok snajperkę i ja dostaję? Coś tam było podłączone chyba, co?
<laughs> No i nie wiem, już nie mam co mówić.
Ej,
<laughs> No i no skąd ty jeszcze pewa wyciągnąłeś stamtąd, no? On wyciągnął jeszcze z nogawki. No, ale dobra, idziemy na Battle Royale.
nie. Aha, no dobra, idziemy na Battle Royale. Ale ci powiem. Drift.
Leżą. A! Ludzie, no come on, muszę łazienkę zrobić. Ain't no way you sneaking out on me, little bitch. Yeah, you motherfucker!